Nazywam się Michał Podulski, jestem wiceprezesem Stowarzyszenia Agencji Zatrudnienia, e, przewodniczącym sekcji Agencji Pracy Tymczasowej w tym stowarzyszeniu, a także członkiem zarządu i współwłaścicielem Agencji Pracy Tymczasowej Tulip. Praca tymczasowa to jest e, trójstronny związek pomiędzy agencją, pomiędzy klientem, czyli pracodawcą, użytkownikiem i pomiędzy pracownikiem. Głównym, e, główną zaletą i główną cechą pracy tymczasowej jest elastyczność, czyli pracownik może pracować w takim okresie, jakim chce, w takim miejscu, jakim chce i dla takiego pracownika, pracodawcy, użytkownika, dla jakiego chce. To samo tyczy się naszych klientów, którzy mogą zamówić określoną liczbę pracowników na określoną, do wykonania określonej pracy bądź no, do wykonania pracy w określonym czasie. Praca tymczasowa jest fajnym rozwiązaniem dla młodych ludzi, ponieważ mogą przez cały rok pracować w Warszawie, Krakowie, Wrocławiu, a w czerwcu po zakończonej sesji mogą się spakować i dla tej samej agencji pracy tymczasowej, dla której pracowali przez cały rok w swoim mieście, pracować na przykład w Sopocie albo na Helu w klubie, restauracji, barze lub pubie i skorzystać na tym, że będą zarabiać pieniądze w fajnym miejscu, w fajnym czasie. Praca tymczasowa jest też fajnym startem w karierę, ponieważ często młodzi ludzie nie bardzo potrafią się odnaleźć na tym rynku pracy, a odwiedzając biuro Agencji Pracy Tymczasowej mają od razu dostęp do kilku bądź kilkunastu ofert pracy. Mogą sobie wybrać pracę taką, jaka ich interesuje, z, jakby zbieżną z ich zainteresowaniami, z ich wykształceniem, bądź szkołą, którą akurat kończą, bądź nawet z zainteresowaniami typu hobby. Pracownikiem tymczasowym może być każdy. Dlatego, że najróżniejszych pracowników potrzebują nasi klienci. To już nie jest tylko tak, że potrzebni są ludzie do prostych prac, ludzie młodzi, którzy są dopiero na początku swojej zawodowej kariery, ale też potrzebujemy coraz częściej specjalistów. Specjalistów nie tylko z branży produkcyjnej, typu spawaczy, ślusarzy, ale też specjalistów w innych dziedzinach, takich jak sprzedaż, jak projektowanie, informatyka i inne, inne najróżniejsze dziedziny. Praca tymczasowa przestała być prostymi czynnościami wykonywanymi w markecie, wykonywanymi w firmie logistycznej czy na produkcji. To jest już naprawdę firm, czasami zatrudnianie pracowników na wysokim szczeblu do wykonywania określonych, bardzo skomplikowanych projektów bądź tworzenia oprogramowania komputerowego. Także każdy, naprawdę każdy może być pracownikiem tymczasowym. Agencja Pracy Tymczasowej to przede wszystkim bezpieczeństwo. Agencje Pracy Tymczasowej są kontrolowane przez in, Inspekcję Pracy, przez wojewódzkie urzędy pracy, przez urzędy skarbowe i przez ZUSy, więc w Agencji Pracy niemożliwe jest zatrudnienie człowieka bez umowy bądź zatrudnianie go na umowę o dzieło. To jest Agencja pracy to jest umowa o pracę bądź umowa zlecenie, ale bardzo uczciwa umowa. To są wynagrodzenia wypłacane na czas, to są odprowadzane składki, to jest rejestracja i tak naprawdę ubezpieczenia jeszcze bardzo często od następstw nieszczęśliwych wypadków bądź odpowiedzialności cywilnej. Także warto korzystać z usług agencji pracy, zwłaszcza zrzeszonych w sazie, ponieważ one przestrzegają wszystkich zasad etyki, e, jakie są tylko e, możliwe. Znalezienie pracy tymczasowej jest bardzo proste. Wystarczy odwiedzić nasze strony internetowe, odwiedzić nasze biura, zawitać na stronie S A Z u bądź stronie sekcji Agencji Pracy Tymczasowej Dnia Zmian, naszej akcji, którą prowadzimy. Już druga edycja tej akcji wkrótce możecie nas śledzić, odwiedzać. Zapraszamy Was serdecznie. Każda z naszych firm posiada swoją stronę internetową, swoją stronę na Facebooku, Instagramie. Śledźcie nas, odwiedzajcie, zapraszamy Was serdecznie. Każda z naszych firm zrzeszonych w naszym stowarzyszeniu ma kilkanaście, jak nie więcej, ofert pracy, dlatego zapraszamy Was wszystkich serdecznie.